Witamy Państwa z padoku. Za chwilę wyścig dziewiąty, a z nami bohater dzisiejszego dnia i można powiedzieć całego sezonu, trener Maciej Jodłowski. Gratulacje, wygrana w Niemczech z niemieckimi klaczami w gonitwie rangi listed, dwuletnią klaczą trenowaną w Polsce. To wielka sprawa.
Dzień dobry, panie Robercie, witam państwa. Tak, zgadza się. Marvelous Lapin wygrała listed w Hanowerze. Jestem bardzo dumny, cieszę się. Gratuluję właścicielom, bo to oni praktycznie tak wymyślili ten wyścig i byłem bardzo też za, także jestem bardzo szczęśliwy.
Króliczyca, jak ją nazywacie, w stajni wykonała ogromny skok już na europejskie salony, można powiedzieć. Spodziewał się pan, że może ograć te niemieckie klacze w listed już w wieku 2 lat?
Powiem tak, uważałem, że trzecia powinna być. Myślałem, że dwóch koni nie ogram, ale okazuje się, że jednak sprostała wyzwaniu i wygrała wbrew pozorom nawet pewnie, bo przecież tam przypuszczam jest około długości.
Kiedy wygrał pan Marvelu Lapin nagrodę mistrza rolnictwa, a Miss Dynamite zajęła drugie miejsce w Wielkiej Warszawskiej po wygraniu St. Ledger i prezesa Totalizatora Sportowego, wcześniej sukcesy Zen Spirita, powiedział, że pan, że to jest sezon życia. No to co powiedzieć teraz po tym sukcesie w Hanowerze i jakie kolejne wyzwania?
Nie, no faktycznie, no sezon jest rewelacyjny, tym bardziej, że mówię, no to jest równo mam 30 lat mojej pracy zawodowej, więc takie sukcesy w tym roku to jest no ogromne przeżycie, się cieszę. Dziękuję całej załodze, dziękuję wszystkim właścicielom, którzy mi powierzyli swoje konie. A to funkcjonuje i fajnie, no jestem mega szczęśliwy.
Mówiliśmy o tym, że Miss Dynamite ma duże szanse na tytuł konia roku, ale teraz wyrosła jej groźna konkurentka w postaci Marvelu Lapin, bo tu jeszcze sukcesy międzynarodowe.
Tak, ale nigdy w historii wyścigów polskich nigdy koniem roku nie został koń dwuletni, z tego co pamiętam. Zawsze się bierze pod uwagę konie trzyletnie i starsze.
Został pan już trenerem roku i teraz będzie pan miał duże szanse w tym, natomiast walczy pan o pierwszy czempionat, 6 gonitw przewagi w tej chwili nad trenerem Adamem Wyrzykiem, już niedużo do końca sezonu, rysuje się naprawdę realna szansa na to.
No tak, zgadza się, jakoś tak się udało, że ostatnio mi się powodziło, trenerowi Wyrzykowi trochę mniej. Więc na pewno będzie rywalizacja do ostatniego dnia, wszystko jeszcze jest otwarte, także jeszcze mamy 3 weekendy, więc wszystko się może wydarzyć.
Głównie wygrywa pan folblutami, ostatnio mniej Arabów, ale kilka ostatnio pan dostał i za chwilę jest kolejna szansa, żeby odskoczyć trenerowi Wyrzykowi na 7 gonitw, bo Widan pobiegnie tutaj w roli faworyta. To chyba niezły koń, wysoko pan go cenił i tutaj tak wygląda, że ma ogromne szanse na zwycięstwo.
Tak, to jest bardzo dobry koń, uważam, na przyszły rok będzie na pewno widoczny, będzie to czołówka rocznika, także Biega z dużymi szansami. Późno wystartował, bo miał jakieś tam problemy rozwojowe. Nie zapomnijmy, że ten koń jest bardzo krótko u mnie, on jest niespełna 2 miesiące, także zobaczymy, co się uda uzyskać.
I ostatnie pytanie, bo za tydzień bardzo ciekawy weekend. Ma pan znowu dobre dwulatki. Sunny Silence pobiegnie w nagrodzie Eforty, z kolei Belmont w Mokotowskiej. W jakiej formie są konie i liczy pan na zwycięstwa w tych wyścigach?
Nie, nie, konie się czują bardzo dobrze, także będziemy starali się powalczyć jak najlepszy rezultat i zobaczymy, co nam tam los da.
Czy na przyszły rok myśli pan po tym zwycięstwie w Niemczech, żeby spróbować odważniej jeszcze za granicę wyjeżdżać? Derby Czech wygrane, teraz listę w Hanowerze. Widać, że te polskie wyścigi zaczynają małymi kroczkami zbliżać się do Europy.
Zgadza się. Ja zawsze z chęcią pojadę za granicę pod warunkiem, że będę przekonany, że jestem w stanie wygrać taką gonitwę. Nigdy nie jadę, nawet jak ja do Sopotu jadę czy do Wrocławia, to jest wszystko przemyślane, nie jadę na wycieczkę, więc na pewno będziemy próbowali, a utarło się tak, że my Polacy jesteśmy słabsi. Nieprawda. Nie jesteśmy, my trenerzy w Polsce naprawdę nie jesteśmy gorsi od trenerów francuskich czy niemieckich. Oczywiście mamy trochę gorsze warunki treningowe, mamy mniejsze pieniądze, ale na pewno nie jesteśmy słabsi od nich.
Trenerze, dziękuję bardzo za rozmowę i gratuluję tego wielkiego sukcesu w Niemczech.
Dziękuję ślicznie, jeszcze raz gratuluję właścicielom.